W tym domu otaczamy się wzajemnym ciepłem. Bardzo fajne mieszkanie na osiedlu Słoneczny Stok, ulica Stroma. Zapraszam Cię do salonu. Salon około dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Jest i kanapa, jest i ściana cała wybudowana, stolarz robił swego czasu, więc jest wszystko pod wymiar. Jeżeli chodzi o te miejsce, jest też piękny, duży balkon. Wszystko oczywiście zrobione na tip-top, to jest ogólnie mieszkanie do wejścia. Duży balkon, około pięć metrów. Masz, kochany kupujący. Zapraszam. Najpierw przyjdź, zobacz, ale zaraz Ci pokażę resztę. Wychodząc z salonu masz po lewej stronie szafę, taką dużą, wysoką, aż, aż do nieba. Tutaj po mojej prawej, czyli po Twojej, jak wchodzisz lewej, masz miejsce do kotletów, do gotowania. Kuchnia inaczej to się nazywa. Masz piekarnik, też mikrofalówkę. Jest i zmywarka. Duży blat roboczy, fajny, fajny jest, gdzie też jak będziesz miał kiedyś może i postawić Thermomixa. Więc kuchnia bardzo fajna i też po remoncie wszystko zostaje, jakby, jakbyś pytał. No i z kuchni wychodzimy do pierwszego pokoju, pierwszej sypialni. To jest pokój dzieci. Mamy też łóżka, zabudowy. Fajny pokoik dla Ciebie bądź Twojej rodziny. Też jest łazienka wyremontowana. Ja wyjdę, a z kamerą wjeżdżamy. No i tutaj masz toaletę. No i właśnie jesteśmy też w korytarzu. Korytarz jest bardzo, bardzo fajny, bo się rozchodzi i fajnie rozmieszczenia tych pomieszczeń są, można powiedzieć, porobione. Do każdego pomieszczenia masz oddzielne wejście. Jak wychodziliśmy z salonu, tutaj był pokój dziecięcy, tutaj była kuchnia. No a tędy właśnie byłeś w łazience, w toalecie, masz taką, takie miejsce na następną szafę. No i jeszcze jeden pokój. Pokój tutaj jest akurat sypialnia. Więc zapraszam Cię serdecznie na prezentację. Mieszkanie do wejścia, można powiedzieć, tyle w sumie. Przyjeżdżaj, patrz, oglądaj.